Siemka wszystkim, tutaj Jano, a to jest Zagrajmy w Shogun dwa Total War. Mm. A gówno! Siema wszystkim, ja jestem Jano, a to jest Zagrajmy w Shogun dwa Total War. Tu, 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 tu. Dobra, słuchajcie, yy, co ja tutaj mam takiego do zrobienia w sumie? Muszę sobie troszeczkę, nie grałem w tę grę, przepraszam was, muszę sobie przypomnieć moją dyplomację. Mam dwóch wrogów. Okej, jakoś to będzie. Słuchajcie, a więc tak. Mam tutaj dwa rody do wybicia. I przejęcie Kyoto. Zadanie, a więc... Tutaj widzę, mam jakichś przymierzeńców. Tylko mnie ciekawi, czy ja mam z nimi... Nie mogę przechodzić przez ich ziemię, a więc dojście do Kyoto, do prowincji Kyoto może być potencjalnie problematyczne. A więc najpierw zbiorę armię, słuchajcie. I wybiję sobie tutaj te rody, które mi tutaj zagrażają, a mianowicie tutaj chyba powinienem móc przejść. Jakoś tam się dostać na, na prowincję tamtego bandyty. Albo gdzieś tutaj, raczej tutaj się udam. Tutaj są moi, tak. E, tutaj są moi, jestem wasalem, jest to ród Tokugawa. Przepraszam, że będę troszeczkę smarkał w tym odcinku, ale coś mi alergia chwyciła. O! Mogę ulepszyć generała. A więc użyjemy tego i... Mm, i tego, niech będzie. Dobra, zakończ tą rundę.
We should discuss matters of mutual interest so that all may profit and flourish as a result.
Co to jest za ród? Hatakeyamą? Nie, nie, mi to, mi, mi Hatakeyama nie pasuje przyłączyć do wojny z tym rodem, gdyż Hatakeyama, mi się wydaje, jest tutaj i ma tam dosyć solidną armię, której nie jesteśmy w stanie pokonać.
Enough brave men have died.
Hattori, chcą z nami traktatu pokojowego, jeszcze nie dzisiaj.
It is time to discuss.
Jeszcze troszeczkę ich tam złupimy, słuchajcie, bo praktycznie wygrywamy wojnę, więc no trzeba na tym skorzystać, trzeba troszeczkę jeszcze wyłupić tych, którzy nam zostali. A dopiero potem jakoś... No z wami jeszcze też nie chcę traktatu pokojowego, przykro mi.
Enough brave men
No widzicie, ale jestem zajebisty, prowadzę...
have dead.
Aha! Prowadzę dwie wojny na raz i je jeszcze wygrywam, hehe. Nie no, czekajcie. Zaraz coś, co by tutaj sobie opracować? Jakoś mi to nie pasuje.
Przepraszam was za to kichanie, naprawdę ten materiał będzie chyba strasznie ciężki do obejrzenia.
ご用でございますか。
No. Jakby się tam przejść?
大変結構。
Nie, to na początek dojdziemy do miasta.
殿のご随意のままに。
Ciekawe, czy jakby armia opuściła miasto, to jakby to wyglądało. A dobra, póki co nie będę nic, niczego opuszczał. Chociaż...
ご命令をお待ち申し上げます。
Sorry, dalej się cieszą jak dzieci, a więc nie ma problemu.
殿への忠誠を誓います。
Ja już tutaj będę sobie podpisywał powoli e, traktat o możliwość przejścia. No przepraszam, że w takim stanie dla was to nagrywam, no ale jednak powiem wam tak. E, wiem, że już przez trzy dni nie nagrywałem i po prostu chcę wam wrzucić aż jakiś taki dziesięciominutowy odcinek, wiecie? Żebyście mogli się zaspokoić swoją żądzę szoguna, oglądając moje Zagrajmy wy oczywiście. A więc, e, z kim ja tutaj chciałem? Z nimi muszę podpisać.
Welcome indeed, my honorable friend.
To by się przydało jakoś wyciszać albo coś w tym stylu.
What shall we discuss in the hope of
Jakiś taki program może. Dobra, mam prawo przemarszu z nimi. Elegancko tutaj już. W takim wypadku moja armia wyrusza na szogunat.
それはできません。いざ進軍。敵を血祭りにあげましょう。
Ty, tutaj całkowicie przez przypadek zauważyłem prowincję wroga, którą sobie całkowicie przez przypadek podbiję. W ogóle nie byłem świadomy tego, że to jest prowincja tych Hattori, jak się...
血祭りにあげましょうぞ。
Pokojową okupację sobie weźmie. Ja byłem święcie przekonany, że ja uderzam prosto na szogunat. No i ta prowincja będzie przeryta.
Welcome, noble friend.
Jeżeli przejmiemy szogunat, to będzie naprawdę zajebiście.
We should discuss.
Nie wiem, czemu ludzie nie chcą z nami handlować nawet i żądają pieniędzy, skoro im się to całkowicie nie opłaca. Uczynimy ich wasalem.
Time and honor are both being wasted.
Nie no, tak naprawdę to... Umowa handlowa?
What do you want? We should
E, sojusz wojskowy, szogunat ze mną, coś tego nie widzę. Nie, odmawiam, nie chcę mieć z nimi sojuszu wojskowego pod żadnym pozorem.
Welcome.
Patrz, z nikim nie mogę się dogadać w sprawie handlu. Nie, ale z nimi naprawdę nie mogę mieć sojuszu wojskowego pod żadnym pozorem, bo to by było takie trochę... To jest sojusz, który jest spisany na, z góry na straty, bo tak czy siak będziemy musieli prędzej czy później ich zaatakować, ich zmiażdżyć.
殿への忠誠を誓います。
A w sumie tutaj mogę się przejść jeszcze trochę do tej prowincji Faktory. Sporo tutaj tego jest, dobra. Koniec rundy. Mmm, patrz jak pięknie nasza Tokugawa przyjmuje sobie następne prowincje, jestem z niej taki dumny. Jeżeli Tokugawa kiedykolwiek urośnie dobrze w siłę, to będziemy mieli takiego sojusznika, takiego wasala, że Jezu. Znaczy, ta pani jest obdarzona silną budową. A, no to dobrze, to dobrze, to ja się cieszę.
我が刀は殿の。
Hyc o podłogę. Sobie szybko zapiszę. Kurde, te jednostki są fajne. Dobra, automatyczne rozstrzygnięcie bitwy. Może mi się uda nie stracić oddziałów. Jeśli nie, to będę musiał atakować osobiście. O, dobra, wiecie co? Nie no, sorry, że nie prowadzę tych bitw tak jak, wiecie, na polu i tak dalej, ale jakoś dzisiaj nie mam całkowicie ochoty na taką walkę. Wow! Podział krainy. Japonia podziwia naszą potęgę. Krążą plotki, że Shogun gromadzi popleczników, którzy zmiażdżą nasz ród. Nasi wrogowie i zwolennicy Shoguna z pewnością zawrą z nimi przymierze. My nie będziemy mogli liczyć na pomoc nawet najstarszych sojuszników. Mamy niewiele czasu, musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by przygotować się na nadchodzącą burzę. Okej, tam, szczerze mówiąc, to jakoś mnie to tam wali. Jaka burza, w ogóle co się dzieje? Mnie bardziej teraz zaczęły przejmować te, te rody. To jest jakiś Adgen Koi i Date. Date jest bardzo fajnym rodem, wam powiem. Sam kiedyś, kiedyś grałem dosyć sporo Date. I Date nas bardzo nie lubią. I co oni mają nas za, za wroga? Dobra, to na początek zrobimy tak, zażądamy rozejmu. O, nie chcą mieć z nami rozejmu.
Speak carefully.
A to walić ich.
Sword is ready.
Ale z Date będzie trzeba się dogadać za wszystko.
Speak carefully, for my sword is ready to take your head.
Kurde, nie dogadam się z tam z północy. Z... No to jest północ, nie dogadam się z północą, nie ma co. To jest północ czy wschód? Raczej bardziej wschód, tak coś mi się wydaje. Na, przynajmniej biorąc pod uwagę tą mapę. A nie ogólne położenie.
Dobrze, tam sobie zejdę jeszcze oddziałami mojej piechoty. Tutaj sobie coś tam rozbudujemy.
終わりですか。
Szkoła szermierzy może się przydać, będzie pięknie. Zwerbujemy sobie tej żołnierzy, tutaj też sobie coś tam zwerbujemy. O, właśnie tutaj była armia jedna, ciekawe jak ona tam wygląda. A, malutka, ale... Ważne, że potrafi przejmować prowincję, słuchajcie. A Hattori? Może Hattori w końcu się z nami dogadają? No, kurde, powiem wam, ciężko, będzie ciężko. No, postaram się z tymi Hattori już jakoś ugadać. Nie, nie chcą. Pewnie zaraz sami będą chcieli z nami zagadać, tak że wtedy będzie dobrze. Tylko mnie ciekawi, jaka tutaj będzie ta armia w tej prowincji, bo naprawdę to będzie musiała być wspaniała walka o szogunat. Tylko ciekawe, kto szybciej go zdobędzie. Ja? Tokugawę nam zaatakowali. Mm. Przyłącz się do wojny po stronie sojusznika. Nie, nie warto się przyłączyć do tej wojny. No, wezwiemy pomoc, ale coś to słabo. O! Mamy sojuszników w wojnie. Dobra, czyli teraz będzie trzeba troszkę armii pokierować na wschód. Oj. Nie, no, no bez jaj. O ja pierdolę. Słuchajcie, no nie wierzę, nie wierzę. Pewnie, że przyłączam się po wojnie. Znaczy do wojny. Tak, przyłączam się, oczywiście, że się przyłączam. Teraz będę się przyłączał do każdej wojny. Nie damy siebie tutaj zaatakować. Jezu. To jest pogrom, przynajmniej mi się tak wydaje, nie wiem jak wam.
我が刀は殿のもの。
Popatrzmy może na naszą mapę polityczną.
Pięknie, mamy samych wrogów. Ja pierdolę. Czekajcie, przydałoby się z kimś tutaj dogadać, tak chociażby od strony północy.
Speak carefully, for my sword is ready to take your head.
A co jeżeli dam ci całe moje pieniądze? I jeszcze zażądam z tobą umowy handlowej i zaaranżujemy małżeństwo, dasz mi tą dupę. Co? No nieźle. Nawet czegoś takiego nie chcą przyjąć. Ja się osobiście teraz zaczynam już bać, słuchajcie. Teraz właśnie zaczął się moment, w którym my jesteśmy przeciwko całej mapie. I cóż tu wiele poradzić. Trzeba teraz będzie jak najszybciej tylko i wyłącznie werbować wojsko. O Jezu. Czekajcie, czy oni też są czasem moimi przeciwnikami? No ja pierdolę. Tutaj nie mam żadnej armii. Dobra, tutaj mam jakąś malutką armię. Szybko ich zbiorę, aby tam jakoś zrobić kontrabandę.
ご命 令でしょうか。
Boże, nawet nie kontrabandę, jak się to mówi. E, żeby stawić opór najeźdźcy,
同僚を集めており、いつでも戦えますぞ。
które no stara się uzurpatorować sobie władzę na mojej wyspie, słuchajcie. To będzie największa chyba... Od dłuższego czasu to będzie największe moje...
が済みまし
E, największe moje zebranie, takie pospolite ruszenie.
ご命令でしょうか。休みますぞ。移動は終わりましたぞ。
Słuchajcie, no tak, to będzie pospolite ruszenie, no bo tutaj będzie trzeba jakoś obronić tą wyspę. Mam nadzieję, że tylko jeszcze mam tam jakąś flotę, aby móc przetransportować wojsko. Oczywiście nie mam. A zanim stąd moja flota przypłynie,
光栄の至りに存じます。皆の者、出航用意。
no troszkę czasu minie, ale postaram się tam wysłać chociaż tą flotę.
皆の者、出航用意。
A tutaj postaram się zwerbować zaraz chociażby jeden stateczek, który będzie mógł przetransportować moją główną armię do...
全員位 置につい て
Na front, na front, słuchajcie, no bo to jest front. I ty, Brutusie, przeciwko mnie. No i wasal wypowiada mi właśnie wojnę, słuchajcie. Te suki, niczego nie warte psy.
Będzie, będzie się działo.
The Nodachi require. 我が一族のために。
Dalej zbieram tą swoją armię.
参上いたしました。
次なるご命令は。
拙者の力では
Kurwa, długo będę tam szedł.
御意。
Ile to jest oddziałów? Cztery.
参上いたしました。
Miejmy nadzieję, że moim, że moim przeciwnikom się za bardzo nie śpieszy.
殿、拙者の力不足にございます。
To będzie jakiś pogrom totalny, słuchajcie, już to widzę. Tutaj nie mam... Nie wiem, co tutaj dokładnie dalej zrobić. No to jest zajebiste wręcz. Damy sobie jednego łucznika. Nie. Tak, to sobie damy i oczywiście po jednym do wszystkiego, pięknie. Ja jestem wrogowie pewnie. Że ci wrogowie, co zauważyłem, niezbyt im się, niezbyt się wyrywają do walki, niezbyt się wyrywają na front, żeby ze mną walczyć. Dosyć spora armia się tam na mnie szykuje.
我が刀は殿のもの。
Zwolnę mi prowincję z podatków.
我が刀は殿のもの。
Tak, co teraz? Słuchajcie, zapiszę to sobie na szybkości. I postaram się... A, nie!
直ちに。
Chociaż postaram się zaatakować Kyoto.
ここは我慢比べじゃ。
Oj. No słuchajcie, tak jakby nie chuja nie mam szans. Dlatego sobie wczytam ostatni zapis. Sorry, że tak zrobiłem, ale no musiałem zobaczyć mniej więcej, jak tam to się poukłada z tą armią od Shogunatu. Szczerze mówiąc, mogłem wcześniej przyjąć tą, to, jak się to mówi? Mogłem przyjąć tą rękę sojuszu z Shogunatem, wtedy bym jakoś na tym wyszedł. A tak to co? Lipa. Ale cóż, no mówi się trudno, postaram się chociaż, chociaż zapewnić sobie jakby taką, takie bezpieczeństwo terytorialne tutaj, na, w tych dalszych wyspach. I będę starał, no na tych dwóch wyspach i będę prowadzić, starał się prowadzić działania wojskowe tylko tutaj na tym obszarze. Mam nadzieję, że szybko Mori dopadną Kyoto i całą tą resztę.
Zastanawiam się teraz, gdzie wysłać moje wojsko, żeby broniło tutaj armii. Żeby... Tak, chyba lepiej będzie, jeżeli moja, moja armia będzie bardziej broniła tego miasta. Zaraz wyruszę nią na południe tutaj do tej, do tej Tokugawy zdradzieckiej. Słuchajcie, zwrócimy im niepodległość, a tak oni za, za, za to reagują. No, zaraz zobaczymy, jak to będzie. Jak ich tutaj przeszturmuję. Nawet fajna armia mi się tam uzbierała powolutku. No, tutaj są Mori, tutaj jest... A, tutaj jeszcze nie ma Mori. Kurde. No jeszcze sporo mamy z rodem Mori do zrobienia. Ciekawe, jak to wyjdzie. Zobaczmy jeszcze tylko tutaj. Na szybko rzucę okiem.
いつでも戦えますぞ。
Dałem tutaj ten werbunek? Tak, dałem to szybko. Oj, coś za mało to jest. Faktycznie nie wykonałem paru ruchów. To był mój błąd. Słuchajcie, zaatakuję tych zdradzi- tą zdradziecką Tokugawę. Bo tylko taki mam teraz pomysł, aby zemścić się na zdrajcach.
はっ、殿。さあ 進め。
Takie małe marzenie po prostu. Zemścić się na tych, którzy zdradzili. Zawsze tak jest.
殿、まだ 風があります。
Kiedy się, kiedy ktoś kogoś zdradzi, to potem musi się przygotować na to, że cios drugi, ze strony drugiej osoby będzie dosyć bolesny.
お命じください。
Dobra, tutaj mam jeszcze kawałek armii.
の忠誠を誓います。
Tutaj mam jeszcze kawałek armii.
それはいさ かお命じください。
No jeszcze was mam.
速やかに進め。兵糧を集め、我が刀は。